W świecie inwestowania emocje są jak burza. Mogą zaburzyć ocenę sytuacji i zepchnąć cię z kursu. Strach i chciwość to dwie najsilniejsze emocje, które rządzą rynkiem, ale także twoimi decyzjami. Jeśli nie nauczysz się ich kontrolować, ryzykujesz więcej, niż możesz sobie pozwolić. Strach pojawia się, gdy rynki są niestabilne. Widząc spadki, możesz podjąć decyzję o sprzedaży aktywów w najgorszym możliwym momencie, tracąc szansę na odbicie. To naturalna reakcja, ale skuteczny inwestor wie, że strach to zły doradca, dlatego ważne jest trzymanie się strategii zamiast reagowania na krótkoterminowe wahania. Z kolei chciwość to emocja, która kusi do podejmowania zbyt dużego ryzyka. Gdy rynki rosną, łatwo wpaść w pułapkę więcej znaczy lepiej. Zatem kluczem do sukcesu jest świadomość, że emocje są częścią gry, ale to ty musisz nimi zarządzać. Analizuj rynek na chłodno, trzymaj się ustalonego planu i wyznaczaj granice ryzyka. Używaj narzędzi takich jak stop loss i regularnie oceniaj swoje decyzje. Emocje to nie twój wróg, ale musisz je zrozumieć i kontrolować. W przeciwnym razie to one będą kontrolować ciebie, a to niestety kosztuje najwięcej.